Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnej części szachów blitzowych ze mną. Tym razem mamy Amerykanina dwa dwieście osiemdziesiąt, no i gramy sobie Benoniego jakiegoś. Taki czeski wariant jakiś, w ogóle nie wiadomo co to. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Ogółem takie warianty są dla czarnych problematyczne ze względu na fakt, iż właśnie on tutaj próbuje nam wskoczyć. Mm. Więc no, mamy bardzo ściśnioną, niefajną pozycję. Plan jest taki, on pewnie zagra tutaj, o nie zagrał. No to jeśli nie on, no to my. No i teraz mamy taką królewsko-indyjską, no i biegniemy. Naszym celem jest jak najszybsze dobiegnięcie tutaj i zagranie o tutaj w ten sposób. W ogóle on się strasznie zamurował, bo się boi. O, <laughs> ze strzałką się ruszyłem. No dobra. Mhm. Zagram wieżą, żeby... No bo mój plan jest prosty. Ten pionek musi pchnąć i pchnąć się dalej. On zagra tu, ja zagram królową, później poświęcę tu. No i będzie jak najbardziej spoko. I taki jest nasz plan i tak też będziemy tutaj grać. Eee... Dobra, goniec pójdzie tutaj, żeby bronić tego pola tak profilaktycznie. No i pchamy. Lecimy. O kurczę, ale sknociłem. No dobra, no to spróbuję go przynajmniej związać. Mhm. Coś takiego. Huh. Hmm. Pobije. On pobije. Pobije. On... A, spoko, można. No i on teraz pewnie da tu szacha. Ja odejdę królem. Zdobywam figurę. Uuu, no, jakieś podwaliłem piona tutaj. Nie widziałem, ale dobrze na tym wyszliśmy. Więc jest ok.
O, i właśnie też zdobyłem e, jakąś tutaj coś. Tutaj zagram, nie? No przecież do, gdzie miałbym niby zagrać? Mhm. Teraz nie ma żadnych gróźb pod skoczka. No jakbym skoczył tutaj na przykład, to byłaby tragedia, no bo skoczek tutaj wchodzi. No i ta pozycja nie wygląda ani trochę fajnie dla czarnego. A teraz no my tutaj gramy o zwycięstwo. O, fajnie. Mhm. No mogę spróbować na przykład zagrać tutaj z opcją z szacha. Hmm. No nie spodziewałem się tak głupiego ruchu po jego stronie. Może by wymienić jakiegoś, jakąś wieżę. No teraz on jest zobligowany, żeby wymienić. Chyba. O, zagrał w ten sposób. No to ja zagram w ten i wezmę sobie tego, nie? No i wydaje się, że jest teraz dobrze. No i się okazało, że jest dobrze. To była bardzo fajna partia, dobrze zagrał. War- wariant Petrosjana. Hmm. No nie nazwałbym tego wariantem Petrosjana. Niemniej no tam jakieś takie motywy z tego wariantu można było znaleźć. Zapytacie jaki? No zaraz zobaczymy. No dobra. <coughs> Przepraszam. D cztery. No to, to na to D cztery, no to wiadomo, no mamy masę różnych opcji. Możemy sobie na przykład zagrać jeny. No tutaj jest miliard tych, miliard debiutów. Możemy sobie z tym skoczkiem tutaj zagrać Indian Defense z planem tu, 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 tu i mamy obronę królewsko-indyjską, bo przynajmniej taki schemat obrony królewsko-indyjskiej. Więc no właśnie, no, coś takiego. Zamiast to, zamiast tego, no ten skoczek tutaj, możemy pchnąć sobie piona, pójść tutaj, jeśli skoczek będzie, bo on będzie się rozwijał w ten sposób i mamy obronę Nimzowitscha. Możemy sobie zagrać tutaj, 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 tym gońcem, no i mamy bogo-indy-, bogo-indyjską. Lub możemy zagrać tak, jak ja zagrałem. Oczywiście po tym skoczku tutaj też możemy później zagrać C pięć, no i mamy obronę Benoni.
Biały tutaj zwykle gra w ten sposób. No oczywiście no, pokażę wam bananą pułapkę. Nie można zabijać tego pionka, no bo potem jest podbiciem. No i tego pionka się nie da. Nie, nie da się go obronić, no bo jeśli pójdzie tutaj, no to my gramy A pięć. Oczywiście nie tu, no bo pyk, pyk i pyk. Więc no po tym zagra coś takiego. No to pyk, pyk. I teraz wchodzi królowa z zabiciem. Jedyne co to on teraz może zagrać tak, pyk, pyk i pyk. I zostaliśmy ze skoczkiem więcej. Jest to banał, dlatego też no, ci trochę lepsiejsi gracze, ci dwa dwieście siedemdziesiąt dwa, jak widać, Amerykanie. On miał jakiś wyższy ten ranking, prawda? Kiedy zaczynał, no blisko osiemdziesiąt. No to właśnie zamykają pozycję, idą w te normalne warianty. No i my właśnie sobie gramy w normalne warianty. Nie przejmujcie się, że tutaj jest jakoś jeden i pół, no bo po prostu programy komputerowe jakoś wariują, kiedy widzą Benoniego. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, liczą figury rozwinięte. No ale no centrum jest nasze, w sensie no zamknięte. No ten ruch tutaj, jak sądzicie, po co? Po to. Po to pole, po prostu żeby jakoś ten goniec tu nie wskakiwał, skoczek, żeby jakoś nie wskakiwał, żeby wszystko było spoko. No tutaj cofa się skoczkiem, najprawdopodobniej właśnie no ten jego plan, że tutaj wskakuje, ale zabrakło mi F cztery później. No my rozwijamy. O, i w tym momencie program nawet nie poleca F cztery. Ciekawe. E bije. No, bardziej skoczek, prawda? Wieża E. Że co, że nie można obronić tego pionka? Wszystko można. Skoczek E pięć. No prawdą jest, że kiedy tak patrzę na tę pozycję, pyk, pyk. Hmm, kiedy patrzę na tę pozycję, no to tak troszeczkę mm, mi się nie podoba. E, nie no, no F dwa. Dlaczego F dwa? A, no to teraz skoczek tu, tu, tu. Mhm. No to dobrze, to być może właśnie dlatego on tego nie zagrał, więc był lepszy ode mnie. Zagrał wieżę B jeden, też nie polecaną. B pięć od razu. Hmm. No tak, no w sumie B pięć było tutaj grywalne, czyli taki Benko Gambit. Pyk i pyk.
A jeśli pyk, no to po prostu musimy się pozbyć tego, bo skoczkiem nie możemy odejść, no bo skoczek broni nam pionka. Więc to po prostu atakujemy jego. Jeśli by zagrał tutaj, no to jesteśmy zmuszeni do wymiany. No i teraz sobie po prostu odchodzimy skoczkiem. No i mamy, zostaliśmy, nie zostaliśmy z pionkiem. W sensie odbiliśmy tego, tego. Nie, zostaliśmy z pionkiem centralnym, o z tym. Mhm. Dobrze, zatem zobaczmy dalej. <clears throat> No tak, cofnięty skoczek. No to tutaj jest bardzo logiczny plan, w sensie no wieża tu, pionek tu, no i idzie to B pięć, B cztery. Czyli no taki plan mm, rodem właśnie z Petrosjana. Bardzo, no właściwie no nie tyle z Petrosjana, co z tych wszystkich, yy, z większości wariantów obrony królewsko-indyjskiej, której to właśnie biały yy, biegnie tymi pionami, próbuje tutaj coś zrobić. Więc to bardzo fajną opcją jest właśnie po prostu zagranie B pięć. Yy, Co zagraliśmy teraz my? No proste, no gramy ten klasyczny. Jeśli, jeśli biały nas atakuje tutaj, w tych rejonach, no to my będziemy go atakować w tych rejonach. Z nadzieją, że właśnie, zwróćcie uwagę, my atakujemy w rejonach roszady. A w roszadzie wiadomo, kto się znajduje, więc no nasz atak prowadzi do kategorycznej, totalnej yy, wygranej. Po prostu pokonania przeciwnika. F cztery było przez chwilę. No i właśnie gramy to F cztery. Dlaczego? Dlaczego nie otworzyłeś pozycji? Yy, no bo te skoczki tutaj, te gońce teraz są bardzo fajnie zamknięte. Skoczki też by sobie chciały gdzieś tutaj wskoczyć, więc no jeśli otwieramy pozycję, to figury yy, białego nagle ożywają. Teraz zwróć uwagę, że są bardzo stłoczone, więc no nasz plan jest prosty. No jeśli on będzie pchał tu, no to my pchamy te pionki tutaj. Yy, pokażę ci. No w to G cztery, G pięć właściwie. Pyk. No tutaj zagrał skoczkiem, no bo ten skoczek tutaj z gońcem, z pionkiem i z królową. Czyli w tym momencie te cztery figury bronią pola na G cztery. My w tym momencie niczym nie atakujemy tego pola, więc no tutaj logiczny ruch H pięć. I ten ruch wystarczy, żeby już skoczek tutaj się nie zagnieździł. H trzy poleca, no niemniej H trzy yy, niby wpływa na to nasze kluczowe pole, o którego tutaj będzie walka i o które jednak no biały, biały odpuścił to pole. Yy, biały Biały postanowił pogodzić dwie sprawy, mianowicie obronić się tutaj, na tym, i wyprowadzić kontrę jednocześnie na drugim skrzydle. No, no tak, no zobaczmy, B cztery, no to wiadomo, no to teraz no to właśnie to B sześć, o którym wspomniałem. No i ta po B sześć naprawdę ta pozycja jest dla czarnego bardzo spoko. Ten ruch pionem rozwija, rozwiązuje bardzo dużo negatywnych kwestii związanych z atakiem białego na skrzydle królew hetmańskim. Więc no nawet to, co on zagrał, ten skoczek tutaj. No jest skoczek, powiesz, na bandzie, więc słaby ruch. No niekoniecznie, no jakiś tutaj oddziałuje na pole B sześć. Więc no coś tutaj jednak on próbuje. Niemniej no pole B sześć jest bronione podwójnie w tym wypadku. Może być nawet potrójnie, wieża tutaj. Niekiedy właśnie, zapamiętaj proszę ten manewr, wieża tu i wieża tu. To jest też bardzo spoko. No dobrze, no to my tak klasycznie królewsko-indyjsko. Król idzie w róg, zwalnia to pole dla wieży. No wymiana. Oczywiście bijemy polem, pionem B. Powiesz, dlaczego B, zapytasz się pionem tym, a nie D. Ponieważ jeśli pionem D, no to ten pionek jest podparty nagle i już jest przechodni i ma tylko trzy pola, więc już jest zagrożeniem ten pionek względem tego, co my mamy tutaj. Teraz to w ogóle on ma potencjał, ale tak naprawdę no, jeśli sami mu nie zrobimy tej drogi właśnie w ten sposób, to on jest, on tutaj stoi, no tutaj jakieś pola atakuje. Jedynie. I na pewno nie jest zagrożeniem takim jak w tej pozycji. Co dalej? Jeśli skoczkiem, no to skoczkiem jest głupio, no bo skoczek zabija tutaj. Straciliśmy pionka za darmo. No i tak, no to są główne, to są trzy opcje, więc no tutaj tylko i wyłącznie pionem B. Nasz przeciwnik tutaj zagrywa gońcem. No i tutaj pokazałem swoją ślepotę. Zagrałem normalnie według planu, wieża na G. Właśnie tak. Królowa odeszła, już tylko dwie figury. Goniec F osiem, żeby bronił piona. Tak profilaktycznie, czemu nie? Niemniej tutaj można było zagrać na przykład mm, Goniec H sześć właśnie tu, ten skoczek tutaj. To znaczy ten bardzo, ten jest potrzebny na tym polu, więc no po prostu ten skoczek tutaj, żeby przyatakował. No i już mamy trzy. Skoczek stąd i wieża stąd. Atakują to pole, więc już można by pchnąć. I byłoby spoko. No ja zagrałem tym gońcem, poszedł skoczkiem. No i teraz zagraliśmy błąd, po którym jest zero ten. Nagle mamy bardzo dużą stratę. Na szczęście zagrał skoczkiem. No i to jest, to jest nasza szansa. Związuję sobie skoczka z królową. F B G. Mhm, jeszcze tak mógł zagrać, żeby ta wieża tutaj pobroniła. G trzy. F bije G. Wieża bije F. Tylko tak, no przecież gońcem nie za bardzo. Hmm, też mógł gońcem? Ciekawe. No, no to teraz... A, no tak, przecież nie możemy. No to co tu można w takim razie? H cztery, skoczek na F. Hmm, coś takiego. No ten pionek jest, ten skoczek jest nasz. Dobra, poszła wieża. Yy, zagrane zostało skoczek D. Odpuszczam już to pole. No, tutaj tak naprawdę jest to wszystko bez znaczenia, ponieważ no, walczymy o zdobycie figury, a ten skoczek stąd po wskoczeniu tutaj może atakować wieżę na przykład. Więc no to jest bardzo fajna sprawa. No zagrał tutaj tym ruchem, tym skoczkiem tutaj. No to jest po prostu wymiana. Całe szczęście, no tak jak policzyłem w partii, mamy figurę więcej dzięki temu. A czy mógł się obronić inaczej? Skoczek bije C pięć. Bardzo fajne, prawda? <laughs> Bardzo fajne. Bo skoczek C pięć. Nie rozumiem, że nie mogę zabić. E pięć wchodzi. No. Jak odchodzę, no to wchodzi tutaj. Pyk. No, no to co, to się zasłania. Jest chyba ok, nie? Skoczek na E cztery. Hmm.
Hmm? Hmm. A no tak, jest związanie. Mhm. Bardzo fajne. E, zagrał tutaj, no to sobie wymieniamy. Pyk, pyk. Skoczek, no to teraz bije, no wskakuje tym szachem. Król. Ech, zabił piona, no bo co? Mamy tutaj pod biciem, no to bardzo fajne jest dać szacha w tej pozycji. No i wskakuje goniec na G cztery i to jest bardzo fajny ruch, po którym traci wieżę. Wskakuje wieża na B z szachem. No i tak naprawdę ten jedyny ruch. No, król H sześć. Król H sześć, no to zawsze jakiegoś szacha dostajemy, H osiem tak samo. No to takie nie do końca, po prostu ten ruch królem jest jak najbardziej spoko. No tutaj odszedł, no to zabijamy. Wieża G na B osiem. Póki co jeszcze skoczek. Skoczek na aktywną pozycję, no bo jest taki nieaktywny. Zabił piona, no i teraz wieża G. No i tutaj tak naprawdę no, powinien albo wymienić gońca yy, z tymi dwoma skoczkami, chociaż no, ma dwa przechodnie pionki, więc no tutaj jeszcze jakieś opcje były. No ta pozycja na pewno jeszcze nie jest tak e, bardzo, bardzo e, łatwa, no biorąc pod uwagę, że mamy minutę. Poszła wieża, no to nasza też. No i w tym momencie się poddaje, no bo traci skoczka, e, gońca. Co mogło nastąpić? Król E trzy pokazuje. No to szach. Król tutaj. Mm-hmm. Zabicie tu. No w sumie. Bo jeśli by, no ta wieża za bardzo nie. No to zabicie tu. Możemy spróbować tak. F pięć. Bicie. Bicie. H sześć. No i, no i właśnie, no i ten pionek tutaj biegnie. Z szachem, no bardziej tutaj, nie? Jeśli tutaj, no to po prostu no nie cackać się, zabijać. No i tak mamy bardzo dużo, bardzo dużą przewagę ogółem.
Mhm. Dwie figury. No dobrze, no to, to dalej to już nie jest ciekawe. Mam nadzieję, że się podobało. Liczę na komentarze. Zachęcam też do kliknięcia linku dotyczącego kursu szachowego na Udemy, czy też po prostu zainteresowania się moją ofertą lekcji indywidualnych. W razie pytań czekam na jakąś wiadomość. Póki co trzymajcie się, życzę Wam zdrowia.